Małgosia Niewiadomska, witam Państwa w programie Bez Komentarza. Witam telewidzów telewizji Amazing i słuchaczy Radia Fama na dziewięćdziesiąt dwa i dziewięć F M. A dziś naszymi gośćmi są pan Bogusław Drozdowski i pan Adam Wonko, a rozmawiać będziemy o szkolnych związkach sportowych. Witam panów bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panowie, jubileusz okrągły, sześćdziesiąt lat. To kawał historii. Panie Bogusławie.
Tak, historia, jest powiedzenie, kołem się toczy, a Szkolny Związek Sportowy jest taką organizacją, która tocząc się przez dziesiątki lat ma swoje znaczące miejsce w wychowaniu sportowym dzieci i młodzieży. Przede wszystkim sprawność fizyczna dzieci i młodzieży, kiedy mówimy dzisiaj o rozpoczynającym się roku szkolnym, jest bardzo istotna i ważna, ponieważ sprawność społeczeństwa, jego zdrowie, jego aktywność fizyczna jest tą drogą, która wiedzie z, z ławy szkolnej, a przede wszystkim bezpośrednio od ucznia, który rozpoczynając rok szkolny wchodzi w bardzo ważny etap kształtowania swojej sprawności fizycznej. Przede wszystkim poprzez lekcje, obowiązkowe lekcje wychowania fizycznego, następnie poprzez zajęcia pozalekcyjne i wreszcie poprzez system współzawodnictwa sportowego wewnątrzszkolnego, klasowego, do międzyszkolnego, wojewódzkiego, centralnego. A zatem w całym tym systemie uczniowie, wychowanek jest takim osobnikiem, który poprzez swój udział od najmłodszych lat do dorosłości nabywa podstawowe formy swego doskonalenia dla sprawności fizycznej, dla zdrowia. I co jest istotne i bardzo ważne, to jest to, że co wyniesie ze szkoły w życiu dorosłym, będzie miał w swoim życiowym banku.
Panie Adamie, czy to prawda? To, co ze szkoły wynosimy, to wszystko odbija nam się potem w życiu dorosłym?
No, oczywiście w szkole nabieramy pewnych określonych nawyków, kształtujemy swoje zainteresowania i później to się przekłada na nawet na styl życia, na długie, dalsze lata. Nie chcę tu dawać siebie za przykład, ale mam wielu uczniów, którzy w szkole nawet nie przejawiali jakichś dużych zainteresowań sportem, a w tej chwili są moimi kolegami z tras biegowych czy innych zawodów, w których uczestniczę.
No tak, ale teraz mamy taki ogól, taką ogólną euforię właśnie bieganiem, a to mamy Nordic Walking, to taka, co jest taki czynnik uaktywnienia społeczeństwa tutaj pod tym względem, dlatego walczymy o ścieżki rowerowe, jeździmy rowerem, ale był taki okres całkiem niedawno, gdzie ta aktywność fizyczna wśród dorosłych ludzi, tutaj teraz rozmawiamy, ona zupełnie zanikła.
No w tej chwili też nie, nie jest tak łatwo wśród niektórych dzieci, żeby zachęcić je do uprawiania sportu i przekonać rodziców do tego. Jest rzeczywiście faktem, że wiele dzieci jest otyłych, jest zwalnianych z lekcji wychowania fizycznego. Podaje się również tutaj szkoły tomaszowskie jako przykład, my tutaj na swoim terenie. Natomiast nie dotyczy to wszystkich szkół. Tam, gdzie rzeczywiście kładzie się nacisk i przywiązuje dużą wagę do tego, żeby dzieci znalazły sobie jakąś formę uprawiania, może nawet nie sportu, ale, ale żeby znalazły swoje miejsce w kulturze fizycznej. Tam te dzieci nawet z początku niechętne, później wdrażają się w system i, i sprawia im to przyjemność. Uczestniczą w imprezach szkolnych, w zawodach międzyszkolnych, a później już nie zmuszane przez nikogo uczestniczą w różnego rodzaju imprezach sportowo-rekreacyjnych czy w zawodach na przykład biegowych.
No tak, Panie Adamie, ale z drugiej strony to jest też tak, że dziś dzieci bardzo często realizują pasję rodziców, bo już od najmłodszych lat są zapisywane, nie wiem, na grę na gitarze, na lekcje francuskiego. To wszystko sprawia, że natłok tych zajęć pozalekcyjnych jest tak duży, że czasem po prostu nie ma już tego miejsca na sport, a ponieważ poza lekcjami nie ma miejsca na sport i nie ma czasu na aktywność fizyczną taką typowo podwórkową, jaką mieliśmy kiedyś, korzystanie czy tam z boisk, czy właśnie jazda na rowerze, czy zwykła gra w gumę, no to było cokolwiek. Cały czas byliśmy w ruchu, nie było komputera i też nie, nie, nie było też tylu zajęć i takiego nacisku na to, żeby od najmłodszych lat już wyedukować się, nie wiem, na poziomie niemalże akademickim. Czy to nie jest też przez to, że na ten sport te dzieci poza lekcjami nie mają dziś czasu?
Ale jest to sprawa świadomości. To, co pani, powiedziała pani redaktor, że dzieci chodzą na języki, na różne inne formy, yy, mają różne inne formy zainteresowań i na sport już nie ma czasu. Myślę, że trzeba było tutaj odwrócić sposób myślenia, że sport to jest niejako potrzeba i obowiązek. Może nie być czasu na coś jeszcze dodatkowego. Natomiast na sport, bo tak jak tutaj powiedział kolega, są te cztery godziny wychowania fizycznego w szkole, natomiast dziec-, dziecko potrzebuje więcej ruchu i niekoniecznie takiego mocno ukierunkowanego, po prostu musi się wyżyć. I, i w związku z tym no, musimy, i my to próbujemy robić, zmienić sposób myślenia, że na sport musi być miejsce i czas. Natomiast jeśli nie, nie ma czasu, to na jakąś kolejną y, formę zainteresowania. I to się powoli zmienia wśród, w społeczeństwie, bo widzimy chociażby to po ilości uczestników w imprezach masowych, że, że może nie jest to sport jeszcze, ale jest to w wydaniu rekreacyjnym ruch i zabawa i, i, i bardzo dobrze.
No właśnie.
I my się z tego cieszymy. No a Szkolny Związek Sportowy jest po to, żeby to ująć w jakieś ramy i, i po prostu zorganizować dzieciom te już w formie sportu.
Panie Bogusławie, ten jubileusz sześćdziesiąt lat zobowiązuje. Należy zapytać, jak to było kiedyś, a jak to jest teraz? Czy zadania Szkolnego Związku Sportowego się zmieniały? Czy, yy, czy teraz jest inaczej? Lepiej?
Historia i tradycje sportu szkolnego sięgają bardzo daleko, bo trzeba wziąć pod uwagę to, że mimo tych takich organizacyjnych form, to bardzo dawno, bo sięgając jeszcze do okresu oświecenia, sięgając jeszcze do Jędrzeja Śniadeckiego, wielkiego promotora wychowania fizycznego, jego pierwsze naukowe podejście do tego systemu i stwierdzenie, że człowiek to powinien być tak ukształtowany, aby posiadał tęgi umysł i krzepkie ciało. Ale rozpoczynając właśnie od najmłodszych lat. I tak przez długi okres i przedwojenny, i międzywojenny Sprawność fizyczna dzieci i młodzieży była w zainteresowaniu dorosłych, ale przebiegała w różnych formach organizacyjnych. Dlatego istotną rzeczą było, szczególnie w okresie powojennym, bo ruch sportowy skupiał się wtedy w bardzo takich trudnych warunkach. Dotyczył szkolnictwa zawodowego, to jest taki bardzo ważny pion, gdzie trzeba było przygotować młodzież, ludzi bezpośrednio do pracy, niemalże fizycznej. A zatem potrzeba ruchu tam była bardzo ważną rzeczą i państwo kierowało określone środki. Drugi taki nurt to był szkolnictwa podstawowego, ogólnokształcącego i akademickiego. W związku z czym w tych dwóch takich systemach organizacyjnych przebiegały bardzo istotne poczynania dotyczące wychowania fizycznego w szkole, bo wychowanie fizyczne to nie tylko jego fizyczna strona. Musimy wiedzieć, że wychowanie fizyczne to jest wychowanie w ogólnym systemie edukacyjnym, od wychowania moralnego, estetycznego, zdrowotnego, umysłowego poprzez różne inne formy jest rzeczą istotną, aby umieć wykorzystać wychowanie fizyczne jako środka dla zdobywania tej wiedzy, o której tu przed chwilą wspomniałem. Dlatego zaistniała taka potrzeba już zaraz w latach, dokładnie to są lata pięćdziesiąte, kiedy połączył się jeden nurt szkolnictwa zawodowego, sportu zawodowego, szkolnego i ogólnokształcącego, bo tam w sporcie e, szkolnictwa zawodowego wiodącą, e, takim wiodącym związkiem było Stowarzyszenie Zryw. To Zryw dał początek dla Szkolnego Związku Sportowego, ponieważ w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim na zjeździe ogólnopolskim Zrywu w drugim dniu takiej konferencji dołączyli się przedstawiciele sportu ogólnokształcącego, akademickiego i na wspólnym programie doszli do wniosku, że powinna powstać taka organizacja, stowarzyszenie i nadano nazwę Szkolny Związek Sportowy. A Ministerstwo Edukacji, w tym czasie ministerstwo w zasadzie Ministerstwo Oświaty oraz Urząd Kultury Fizycznej We wspólnym porozumieniu uznał Szkolny Związek Sportowy jako strategicznego partnera dla rozwiązywania problemów wychowania fizycznego, sportu szkolnego w Polsce i zlecił Szkolnemu Związkowi Sportowemu ważne zadania w tym programie usportowienia dzieci, rozwoju sprawności fizycznej, kierując określone środki. I to był taki dobry początek, jakkolwiek poprzez różne okresy transformacji przebiegał różnie i burzliwie, i, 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 z, i były trudniejsze warunki, ale przetrwał i tak poprzez okres dnia dzisiejszego możemy mówić, że droga sześćdziesięciu lat dla Szkolnego Związku Sportowego jako organizacji uczniów, nauczycieli, środowiska szkolnego, przyjaciół, jest organizacją, która rozwija sport dzieci i młodzieży w zajęciach pozalekcyjnych.
Różnie. No właśnie, zajęcia pozalekcyjne, wszyscy pamiętamy jeszcze ze szkół właśnie S K S-y. Kiedyś S K S-y, na wszyscy chodziliśmy bardzo chętnie, można było podnieść sobie stopień z W F-u, jak ktoś uczęszczał, oczywiście w zależności od formy prowadzonych zajęć i, i od upodobań W F-istów. Była to siatkówka, koszykówka i różne inne też dyscypliny sportowe. Panie Adamie, jak to jest dzisiaj z tymi S K S-ami? One jeszcze są, czy już ich nie ma?
No generalnie trzeba powiedzieć z przykrością, że, że zanikają. Że zanikają, ponieważ dawniej środki na prowadzenie zajęć pozalekcyjnych w formie S K S-ów pochodziły z budżetu centralnego. Później rolę finansowania tych zajęć przejęły samorządy z własnych środków, a w tej chwili próbuje się niejako utrzymać pewne formy zajęć w ramach szkolnych klubów sportowych poprzez zaangażowanie nauczycieli w ramach godzin tak zwanych karcianych wynikających z karty nauczyciela. I to jest praca społeczna niejako nauczycieli, ale w praktyce wygląda to różnie i przeważnie te zajęcia szkolnego klubu sportowego i co z tym związany S I S, czyli szkolne igrzyska sportowe, niestety odbywają się już w niewielu miejscach, nad czym zresztą bolejemy. My jako Szkolny Związek Sportowy staraliśmy się niejako uprosić władzę o, o jakieś dodatkowe środki na ten cel, ale wiadomo, jakie są, jakie są czasy, są kłopoty finansowe i a na to niestety potrzeba pieniędzy, ponieważ no, trzeba zaangażować specjalistów, którzy będą te zajęcia prowadzili. A druga sprawa to jest yy, możliwość korzystania z obiektów. Wiadomo, że szkoły po swoich zajęciach starają się w jakiś sposób uzupełnić swoje budżety i wynajmują sale, swoje, swoje sale sportowe dla innych celów. W tym przypadku musiałyby je przeznaczać na zajęcia szkolnych klubów sportowych. No wiadomo, konflikt, konflikt, tak, konflikt interesów.
I nie mieć tego pieniędzy. Panie Bogusławie, ja wrócę jeszcze do jubileuszu, bo to jest bardzo ważne. My w Tomaszowie tutaj mamy wojewódzkie obchody tego jubileuszu. Dlaczego właśnie u nas?
Dlaczego u nas?
Województwo łódzkie jest duże i ma bardzo wiele ośrodków sportowych, więc to wcale nie jest powiedziane, że musiało być u nas.
Pani redaktor, pewnie na to zasłużyliśmy.
To miło.
A zatem rzeczywiście Tomaszów w tym okresie sześćdziesięciolecia był i nadal jest wiodącym ośrodkiem sportu szkolnego. Tutaj od wielu lat wielu prekursorów sportu szkolnego, wielu ludzi, którzy odeszli już, którzy wiele czasu poświęcili dla rozwijania zainteresowań sportowych w szkołach, wnosili bardzo istotny swój wkład w, w programowanie, w nowe formy organizacyjne. Byliśmy zawsze takim ośrodkiem, który z racji, może dlatego, że sport w jakiś sposób zobowiązuje do tego, żeby być lepszym i to my, nauczyciele i uczniowie, staraliśmy się być zawsze lepsi od innych, od rówieśników. W związku z czym nasz wkład w rozwój sportu wojewódzkiego był bardzo istotny. On był istotny dla województwa łódzkiego jako ziemi łódzkiej, potem dla województwa łódzkiego z, z miastem Łodzią jako województwa łódzkiego, następnie dla organizacyjnie dla nowego powstałego województwa piotrkowskiego. Byliśmy zawsze takim ośrodkiem, który Poprzez bezpośredni udział dzieci i młodzieży, dobre przygotowanie, odnosiliśmy wiele bardzo wartościowych sukcesów. Trzeba wspomnieć, że na dzień dzisiejszy w sporcie dzieci i młodzieży potwierdzamy to, bo na przykład we współzawodnictwie ogólnopolskim dzieci i młodzieży, w systemie współzawodnictwa gmin na ponad osiemset sześćdziesiąt gmin sklasyfikowanych w sporcie dzieci i młodzieży w Polsce, Tomaszów jako miasto zajmował zawsze pozycję w pierwszej trzydziestce, czterdziestce. A zatem będąc na takim, jest to bardzo wysoka pozycja. I o tyle to jest istotne, że to jest dorobek wszystkich szkół. To jest dorobek nie jednego człowieka. To są dziesiątki ludzi, którzy w tym dziesięcioleciu swoją pracą wnieśli. W związku z czym zasłużyliśmy na to, bo wcześniej już byliśmy organizatorami naprawdę wielu wzniosłych, pięknych uroczystości. I zawsze chwalono nas za taką organizację. Najlepszy dowód, że my jako Szkolny Związek Sportowy, jako Tomaszów, przecież nie tak dawno był organizatorem e, wspólnie ze Spałą e, Ogólnopolskich Dni Olimpijczyka. E, to nie przypadkiem jest rondo e, w Tomaszowie e, nazwane Rondo Tomaszowskich Olimpijczyków. To są olimpijczycy, których droga wiodła ze szkolnego boiska, bo swego czasu i na dzień dzisiejszy zawsze było hasło aktualne ze szkolnego boiska na olimpijskie igrzyska. To dawaliśmy w jakiś sposób, świadczyliśmy o tym, że jednak Tomaszów w swoim działaniu ma wielkie tradycje. A wystarczy teraz na dzień dzisiejszy spojrzeć, bo mówiąc o niedostatkach, trzeba powiedzieć, że Tomaszów jest środowiskiem sportowym aktywnym. Proszę zobaczyć na ścieżkach sportowych, ile jest dorosłych ludzi. Proszę zobaczyć, ile na torze łyżwiarskim jest uczestników. To są dziesiątki tysięcy, dziesiątki tysięcy na biorących udział.
Czynnik uczestników, tylko że Panie Bogusławie, czy to się przekłada, te nasze zasługi, to, że zasłużyliśmy sobie na organizację imprez przeróżnych, a teraz wojewódzkich obchodów, na udział w tym wszystkim władz wyższych? Panie Adamie, czy z jakich pieniędzy i z jakich finansów organizujemy to wszystko?
No więc ja bym chciał powiedzieć jeszcze jedną rzecz, zanim powiem o finansach, że to, co powiedział tutaj kolega, rzeczywiście na to, żeby otrzymać organizację, trzeba sobie zasłużyć, ale tak naprawdę nie ma zbyt wielu chętnych do organizowania aż tak dużej imprezy, ponieważ to jest bardzo duża impreza składająca się z kilku y, mniejszych, ale samych w sobie dużych bloków tematycznych. Ponieważ to jest oprócz, oprócz w ramach tych obchodów sześćdziesięciolecia Szkolnego Związku Sportowego yy, mamy yy, wojewódzką inaugurację Sportowego Roku Szkolnego, mamy Mistrzostwa Województwa w indywidualnych biegach przełajowych, mamy duży bieg masowy sześćdziesięciolecia Szkolnego Związku Sportowego i mamy uroczystość oficjalną, która też wymaga no, wielu przygotowań, wielu zaangażowanych ludzi. Także to jest potężna impreza i nie każdy weźmie na siebie, podejmie się organizacji tak dużej imprezy. A to, o czym była mowa, mamy już wprawę, ponieważ robiliśmy już imprezy o zasięgu ogólnopolskim i, i o zasięgu wojewódzkim. Natomiast jeśli chodzi o pieniądze, no nie chcę tego powtarzać, o czym już powiedziałem. No wiadomo, że są kłopoty finansowe i nikt chętnie nie wykłada pieniędzy na y, organizowanie tego typu imprez. Muszę powiedzieć, że y, głównymi środkami, y, którymi dysponujemy, to są środki pozyskane od y, sponsorów. Także, także w zasadzie organizujemy tę imprezę w oparciu o, o pomoc sponsorską.
Środki sponsorów, tak, inwencję własną.
Natomiast trzeba tutaj oddać również miastu i starostwu. Ja jestem bliżej miasta, ponieważ reprezentuję Miejski Szkolny Związek Sportowy, że otrzymujemy pomoc, jeśli chodzi, pomoc rzeczową, można to określić, bo, bo tutaj jest również udział Wydziału Edukacji, również O S I R, który podlega Urzędowi Miasta, angażuje się, no bo duża część imprezy odbędzie się na O S I R-ze. Także, także tego typu pomoc również mamy. Natomiast no, tak jak w wielu miejscach musimy korzystać ze sprawdzonych sponsorów.
Panie Adamie, musimy już kończyć, dlatego szybciutko zaprośmy jeszcze słuchaczy i widzów, gdzie, kiedy i co w ramach obchodów jubileuszu się odbędzie.
drugiego października dwa tysiące trzynastego roku oczywiście w Tomaszowie będziemy mieli ogólno, znaczy wojewódzkie obchody sześćdziesięciolecia Szkolnego Związku Sportowego. I w ramach tych obchodów, tak jak powiedziałem, będą te bloki tematyczne. Rozpoczynamy o godzinie dziesiątej na stadionie O S I R przy ulicy Nowowiejskiej inauguracją sportowego roku szkolnego. Następnie odbędą się Mistrzostwa Województwa w indywidualnych biegach przełajowych. O godzinie trzynastej ze stadionu Osir nastąpi start do biegu sześćdziesięciolecia Szkolnego Związku Sportowego. Bieg będzie odbywał się ulicami miasta i meta będzie przy gimnazjum numer siedem. Natomiast jeśli chodzi o uroczystość oficjalną, spotykamy się w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa o godzinie czternastej.
Bardzo dziękuję, że zechcieli panowie gościć u nas w studiu. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękujemy.
A ja jeszcze tylko przypomnę, że naszymi gośćmi byli pan Bogusław Drozdowski i pan Adam Wonko i rozmawialiśmy o sześćdziesięcioleciu Szkolnego Związku Sportowego. My ze swojej strony oczywiście życzymy związkowi istnienia jak najdłużej i realizacji tych wszystkich szczytnych celów, jakim jest chociażby edukacja fizyczna dzieci i młodzieży.